Siemanderko, ziomeczki! Teraz jak... Aha, jeszcze to muszę sprzedać. Teraz jak mówiłem w wcześniejszym odcinku, albo to będzie ten wcześniejszy, zależy jak mi i na co internet pozwoli. Wydajemy kasę. Jeszcze zobaczę, czy ataków jakichś nie mogę. A mogę, to zrobię ataki, będzie więcej. Czary mary, już mamy ponad 600 i wydajemy. Tutaj mamy 10. Siły sobie dodamy trochę, bo mamy mało. Ale to jest ekscytujące, tyle oponek dostanę. Pamiętajcie, siły nigdy za dużo, ale i też nie za mało. Do 600. Ok, mamy 600. A teraz tutaj. Do 10 tysięcy. W ogóle pozdrawiam całą moją drużynę. Właśnie. Rekrutacja, szukamy oponkowiczy, 100. level plus. Jej. No, szukamy oponkowiczy. Drużyna, jak widzieliście, nie jest najgorsza. Jak nie widzieliście, to proszę sobie cofnąć, zatrzymać, popatrzeć, pooceniać. Ogólnie atmosfera u nas jest bardzo miła. I tam nie ma czegoś takiego, że się wyzywamy i w ogóle tam... To jest po prostu fajnie, zapraszam. Ach, to wydawanie pieniążków. Zawsze mnie tak kręciło. No, dawaj. <coughs> 8. Dobra, tutaj dojedziemy, może nam się uda do 10 tysięcy. Już mamy oponki. Znaczy, wy nie wiecie, że mamy tam oponki, co nie, ale mamy oponki. I tutaj resztę sobie władujemy. Okej. No i jeszcze w siłę. Raz. Dam, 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 dam. Mamy oponki. No to fajnie. Zaraz wpłacę coś do drużyny. O, wpłacę teraz. Żeby nie było. Wpłacę całą kasę. I wpłacę jedną oponkę. Przekaż. No to co, siemaner, siema, widzieliście, jak wydawałem kasę, widzieliście, jak dostałem oponki. Pozdro.